Więc udało Ci się zaprosić na pierwsze spotkanie. Yeah! Ale co teraz? Cześć, mam na imię Daniel i pierwsza randka albo pierwsze spotkanie to okazja, by wasza znajomość wystrzeliła w bardzo interesującym kierunku. Ale wielu z nas nie wie, co ma robić, gdzie zaprosić, jak się ubrać, czy przynieść kwiaty. Dlatego dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Najpierw rozróżnimy, czym jest dla Ciebie pierwsza randka, bo to słowo jest rzucane na prawo i lewo i w końcu straciło swoje znaczenie. Według mnie są dwa typy pierwszych randek. W pierwszym te dwa gołąbki za bardzo się nie znają, widują się od czasu do czasu, na przykład na moment w pracy, piszą ze sobą SMS-y albo widują się w tej samej kawiarni co poniedziałek. I umówili się na pierwsze spotkanie sam na sam, by się poznać. Drugi typ jest bardziej tradycyjny u osób, które już się troszeczkę znają. Pierwsze spotkanie mają za sobą, widują się coraz częściej i jedna z tych osób zdobyła się w końcu na odwagę, by zaprosić na randkę, aby przypieczętować ich relacje. I dzisiaj skupimy się na tym pierwszym spotkaniu, ale spokojnie, Romeo. Filmik o pierwszej randce niedługo się pojawi. Okej, zacznijmy od tego, gdzie się spotkacie. Pamiętaj, że jeszcze za bardzo się nie znacie. Muszę przestać rymować w tych filmikach. Postaraj się z nią umówić w jakimś publicznym miejscu, ale nie głośnym miejscu. Kino i głośny koncert odpada. Bardziej proponowałbym kawę, może jakiś drink, wino albo spacer w jakimś interesującym miejscu. Publiczne miejsce sprawi, że się poczuje bardziej komfortowo, a zwłaszcza jeżeli poznaliście się przez internet. Jeżeli ją zaprosisz od razu do siebie, szanse, że się pojawi, są praktycznie minimalne. Po drugie, pamiętaj, że to spotkanie nie zobowiązuje do niczego. To tylko spotkanie dwojga osób, którzy chcą sprawdzić, czy rzeczywiście mają ze sobą coś wspólnego, więc nie staraj się zaimponować za wszelką cenę. Wiadomo, dobre wrażenie musi być zachowane, ale ono już tam jest. Przecież zgodziła się z tobą spotkać, już się jej podobasz. Teraz wystarczy to podtrzymać. To tak jak z ogniskiem. Nie chcesz wywalić całego drewna od razu, nie? To rzucasz systematycznie, żeby nie było za gorąco, żeby nie było za zimno, ale w sam raz. Więc poczekaj z kwiatkami, misiem i czekoladkami. Poczekaj z drogą restauracją. Poczekaj z kinem i dniem pełnych atrakcji. Skup się na niej i pozwól jej skupić się na tobie. I pamiętaj to, że teraz ona ci się wydaje atrakcyjna, wcale nie oznacza, że podczas rozmowy twoje zainteresowanie do niej nie spadnie. A szkoda by było wydać tyle pieniędzy na nic. Więc zrób to wtedy, jak już będziesz wiedział, że ona jest tego warta. Pamiętaj, że ona też ma tremę. Rozumiem, że możesz się denerwować, masz motylki w brzuchu i zapominasz języka w gębie, ale ona też jest człowiekiem. Mam nadzieję. I przeżywa dokładnie to samo co ty, więc oddychaj głęboko, klatka do przodu i pokaż, że jesteś pewny siebie. Teraz czas na ten ciekawszy temat, a mianowicie rozmowa. Bardzo często dostaję pytanie, o czym rozmawiać na pierwszym spotkaniu. I tak naprawdę nie mogę Wam powiedzieć dokładnie o czym, bo tylko Wy znacie swoją wybrankę, ale mogę dać pewną radę. Jeżeli czujesz się pewnym siebie i Twoje umiejętności rozmowy są na najwyższym poziomie, jeżeli czujesz, że nigdy Ci nie zabraknie tematów do rozmowy, to możesz się umówić z nią w jakimś spokojnym i cichym miejscu. Gdzieś, gdzie za dużo się nie dzieje. Gdzieś, gdzie możecie się skupić tylko na sobie, jak na przykład kawiarnia. A jeżeli obawiasz się, że twoje umiejętności rozmowy mogą cię czasem zawieść i skończą ci się tematy do rozmowy, to umów się z nią w miejscu, gdzie coś się dzieje, o czym będziecie mogli rozmawiać, jak na przykład zoo albo galeria sztuki. Na czym się znasz? Jesteś w czymś ekspertem? Wykorzystaj to. Pamiętaj, że kobiety uwielbiają, jeżeli ktoś mówi interesująco. Więc powiedzmy, że w Twoim mieście znajduje się jakieś miejsce, na którego temat możesz powiedzieć co nieco. Zabierz ją tam i podziel się z nią Twoją fascynacją, a kto wie, może ją zarazisz w ten pozytywny sposób. I pozostaje tylko kwestia początku spotkania, którą zostawiłem na sam koniec. Jak się przywitać? Czy dać buziaka? Czy podać rękę? To wszystko zależy od Waszej relacji i jak ze sobą rozmawiacie. Jeżeli piszecie ze sobą dosyć długo i Wasze relacje są dosyć cieplutkie, albo spotkaliście się raz albo dwa i postanowiliście się umówić. Ja osobiście zrobiłem dwie rzeczy. Buziak w policzek i szybkie przytulenie. Zawsze działa. Jest to najbardziej neutralne, ale zarazem bliskie przywitanie, bo rękę możesz podać na spotkaniu biznesowym, ale jeżeli umawiasz się z dziewczyną, która Ci się podoba, to nie wstydź się tego i weź jej to pokaż. Okej, tu macie parę wskazówek na pierwsze spotkanie. I pamiętajcie, czasem po prostu nie wychodzi. Nawet nie wiecie, ile razy moje pierwsze spotkanie było niewypałem. Mogło się wydawać, że wszystko idzie w porządku, ale na samym końcu i tak sobie nie przypadliśmy do gustu. I tak samo może być z Tobą, więc trzeba próbować, aż nie wyjdzie. I kto wie, może tym razem się uda. Powodzenia. Peace.